Cześć, witam was w bodajże <clears throat> szóstym odcinku serii Minecraft jeden kropka czternaście. Właśnie e, w tym odcinku sobie zrobimy wszystkie te i też się enchantingiem pobawimy. Ale tak, w ogóle najpierw to w ogóle przy, przydałby się zrobić portal do piekła. I tutaj mam czternaście obsydiana, ale kurde, będziemy korzystać z kiesięciu, bo pozostałe cztery jest na y, Enchanting Table. Jezu, co ja zrobiłem? Czy mam w ogóle, czy mam, czy mam w ogóle książki? Dwie? Nie, w sumie to jest tylko jedno trzeba. A, mam, dobra, super. Dobra. I teraz zajmy, teraz właśnie nim się zajmiemy. Pójdziemy sobie gdzieś tam. Dobra. No, niech będzie jeszcze tutaj. Albo dobra, tutaj. O, tutaj będzie dobre miejsce. I po prostu tak postawiamy. I teraz tak. Mhm. Tak. I tutaj takie. I muszę zrobić y, y, zapalniczkę. A to się sobie niedługo. Mm, tylko że mam y, flinta. Tak, mam flinta, tylko jednego potrzebuję. Dobra, mamy zapalniczkę. Oczywiście tutaj nie będę robił ognia. I właśnie tutaj sobie zapalimy i uwaga. trzy, dwa, jeden. Mamy portal do piekła, tylko wiecie co na... A, dobra, jestem na Peacefulu. Właśnie, idziemy tam. Od razu idziemy. Zobaczymy, co nas tutaj szycha. Idę na Peaceful, bo jeszcze nie jestem gotowy. Uuu, advancement! No, jestem na takiej platformie. Pier- Pierwsze co zrobimy, to sobie weźmiemy trochę materiału. Jeszcze nie, nie będziemy walczyć z <clears throat> kastami, place'ami i tymi innymi stworzeniami piekła. Tylko po prostu tak. Przy, no tak, przyda się zrobić pasę, taką, żeby kasty nie mogły wejść. Dobra. O matko, czemu się musiałem tutaj przeteleportować? Dobra, a i też koordynaty Netheru. Dobra. Przyda się też zapisać, w razie czego. Mogą się przydać, kto wie.
A sobie tutaj zrobimy trochę tego, chociaż, chociaż nawet nie wiem po co. Dobra. Jak, jak mówiłem, ja tylko tutaj na chwilę przyszedłem. Też w ogóle będziemy musieli blaze rody zrobić w ogóle, ale tylko tak, że... Tak, w ogóle jak my jesteśmy już w piekle, to chcę się tylko to wiesieć. My już mamy... A właśnie, glowstone! Przydałoby się wziąć. Tylko ten glowstone jest fajniejszy według mnie. Tak. Czy mi się przy te... Tak, teraz takie pytanko. Czy mi się kurde pojawiła Vortesa blisko? Cała się ta twierdza netherowa? Nie? A kurde, to będę musiał poszukać. Trudno, dobra. To, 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 to chyba też będzie taki timelapse, wiecie? Czyli wiecie, takie przyspieszenie filmu, Jezu, a nie... A nie timelapse, jaka tam. Dobra. Teraz mi trochę tego czegoś. Jest tu tego czegoś, no czyli tak naprawdę glowstone'a. Aha. No tak. Dobra. A właśnie, straszna jakaś muzyka. Ta, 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 ta taka netherowa. Ale ja, ale ja tutaj, dobra, spadamy stąd, co ja tutaj będę robił. A co to wpierw mi z tym? A, a właśnie sobie zrobimy te klocki takie kwarcowe. Dobra. No to cóż. Idziemy, bo tutaj nie mamy co robić w ogóle. Żegnaj okrutny netherze. Tak, się, gdzie to cholera jest mój portal? Aha, tutaj. Tak. O matko, matko, nie, nie, nie. Dobra. Jak kurde, oglądaliście ten pięćdziesięciominutowy odcinek, to normalnie gratulacje. He, he, he. Dobra.
Mm, teraz tak. Glowstone dust, z tego się sobie glowstone'a, się sobie takie ładne jakby... No... Te, no, nie wiem jak to powiedzieć. Mam jeszcze jakieś płotki? O, mam, dobra. To wam może pokażę, o co mi chodzi. O! Takie fajne. A trzecik się... Dobra, tutaj będzie trzeci. Fajnie by było mieć jeszcze więcej. Ale tyle chyba jak na razie starszy. Aha! I też właśnie szy... Kurde, szy... Czytałem, że to ognisko tak jakby o, y, odstrasza tych mobów, więc to nawet fajna rzecz. Mo... Dobra. Chwila, so, chwila, co to ten Windows? Sorry, po prostu Windows kiedyś jest wkurzający, okej? Dobra. Dziękuję. A za to też dziękuję. Tak, so, aha, to ja sobie miałem zrobić. Aha, stolik do enchantowania! Słuchajcie. Tylko tak sobie może zrobimy diamentowy miecz. To by było fajne. Oh yeah! A, idzie sobie nowego armora zrobimy, jakiego sobie oczywiście zenchantujemy. Tak ładnie. Aha, potrzebuję dwa diamenty. Hmm, dobra, weźmy sobie. A to złoto? A, a, ej! Przecież tutaj jeszcze jest jakiś. A, dobra. No tak, zapomniałem o tym diamencie, <laughs> hehehe. Jaki... Jaki mi się udało tak szczęśliwie znaleźć, pamiętacie chyba to, hehe. Dobra. Dobra. O. Jej, mamy advancementa. I teraz tak. Nie mam, nie mam książek na biblioteczkę. Chyba że mi już... Ja, jak to się to robiło? A, tak, dobra. Yeah, mamy enchanting table. Teraz ten enchanting tutaj sobie będzie się siał. Dobra. A to, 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 to oświetlimy tak, o, tak to inaczej. Tak, teraz tak, teraz mam papier na biblioteczkę. Mam nadzieję, że mam. Uuu, ale piękne są te, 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 te ogniska tutaj widać. Moja farma się robi o wiele lepsza. I no, co to, to jest odcinek będzie super krótki. Takie tam tylko kupie rzeczy będziemy robić. Ło, panie!
O, dwadzieścia pięć, to z tego będzie dużo papieru. Jezu, ja, Jezu, jak mnie wkurza to, że trzeba skórę to książek, wiecie? A, a. Najgorzej jest to, że mam no dosyć mało tego. No. No dobra, jak na razie mała biblioteczka, no trudno. I też to enchantingu potrzeba lapis lazuli, ale się do tego przyzwyczaiłem, więc lusik. A, pojesz mi z tym? No, dziękuję. Ja jeszcze sobie taką drugą latarnię. Dobra, i, i, i w sumie pójdziemy sobie spać teraz. Tak, nie... No, jest ładna noc, znaczy sień, jest, jest ładny sień. A, przy, przydało się zrobić taką malutką skrzynkę. Znaczy, dobra sobie. O, o, taka malutka. Mm, tylko chciałem tutaj postawić, tutaj, dobra. To będzie ten kącik do enchantingu. Starszy, mamy jakąś skórę. Łopanie mam, a łopanie mam tylko dwie skóry. A, ma, mam więcej. Myślałem, że mam mniej, wiecie. Tak, no i w ogóle papier się zrobi. No jak najwięcej. To tylko papier. A, patrzcie, mam w sumie time'owy ten, więc w sumie. Dobra. I teraz... Aha, już nie mogę zrobić więcej książek. Pięć tylko, tak? No, tylko jedna biblioteczka. Trudno, dobra. A, właśnie, przecież można książki enchantować, ej. Ej, nie, w sumie to mamy drugą biblioteczkę, a dobra. Mm, dobra, druga biblioteczka. Ma, mamy jak na razie tylko dwie, ale kurde, może będzie więcej biblioteczek, wiecie? Postawimy sobie je tu. Czy one będą funkcjonować? Chyba tak. No funkcjonuj się! Dobra. Tak, ym, dobra, dobra, cóż, pora enchantować. Jesteście gotowi na super enchanting, kurde, normalnie? Dobra. Yy, ten sobie zenchantujemy. Sharpness. Sharpness. I, i jak na razie tylko sharpness, ok? Efficiency czy unbreaking? Ja bym dał efficiency. Teraz zbroję enchantujemy. Tylko protection. Uuu, projectile to jest fajniejsze, powiem wam. Plast, dobra. Pff, ten, ten, ten. Dobra, może być. Teraz możemy się ubrać ładnie i patrzcie na to. Mamy taką normalnie, taką fajną zbroję teraz.
Teraz tak, w następnym odcinku będziemy budować wieżę i magazyn. To, to już tak sam postanowiłem. I taka będzie decyzja. Ty, ty, tylko to wiesz, że trzeba dosyć dużo kamienia, wiecie. Ale sobie go tutaj oczywiście pospieramy. Znaczy, jako sobie pospieram tam. W tak zwanym międzyczasie jakieś, nie wiem, jakieś staków by się przydało, hehe. Dobra, widzimy się w następnym odcinku serii Zagrajmy w Minecrafta jeden kropka czternaście. Pa! Ui.